Dobry wieczór Państwu. Witam na ósmym Międzynarodowym Festiwalu Opowiadania.
Good morning, good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the eighth International Short Story Festival.
W dzisiejszym maratonie wystąpią przed Państwem Valeria Parrella z Włoch, Marta Syrwid z Polski, Janusz Rudnicki z Polski, Filip Zawada z Afganistanu, Dawid Soares z Portugalii i Colm Toibin z Irlandii.
These will be the guests of our tonight's uh, Readings Marathon.
I zapraszamy naszą pierwszą autorkę. Będzie to Valeria Parrella, absolwentka filologii klasycznej na Uniwersytecie w Neapolu.
Uh, we would like to invite, uh, in just a second, our first presenter, our first author. It will be Valeria Parrella. She graduated from the University of Naples and she studied classics philology.
Zapraszamy na czytanie.
Breathe deeply and enjoy the reading of our first author. Thank you.
Quello che non ricordo più. I miei genitori non si erano sposati in chiesa. Quando ero nata avevano comprato il manuale del dottor Spock e si sforzavano di descrivere tutti gli eventi della vita su assi cartesiani. Io avevo sentito della profezia a scuola e vedevo dal balcone i falò accesi. Mamma, perché non scappiamo? Oh, ma che scemenza! I maghi non esistono, la magia non esiste. Nessuno può prevedere niente perché quello che deve ancora succedere non si sa come succederà.
Signò, vi volete muovere? Ma signora, per favore, non diciamo sciocchezze. Sedetevi che vi faccio un caffè. Ma quale caffè? Voi dovete scappare. Signora, ragioniamo. Che probabilità c'è che venga una scossa mo? Allora dovremmo stare sempre in mezzo alla strada. Io la guardavo, ma non pensavo a lei. Vidi lo stomaco contrarsi, il caglio attraversarmi l'esofago e più vero del vero lanciarsi fuori sulla cattedra, sul registro, il pavimento, il banco dei gemelli. Mi sciacquai la bocca e risolsi il problema delle uova anche per Katia. Non avevo bisogno che le bidelle mi farcissero il panino con la versione, ma che mi ospitassero per prendere fiato. Delle mestruazioni sapevo tutto anni prima che mi venissero. Alle mie compagne cresceva il seno e io mitigavo la mia invidia dicendomi che non c'era attribuzione di merito in tutto quel ben di Dio, perché se un merito ce l'aveva qualcuno erano gli estrogeni. Sapevo che quindici giorni dopo l'ovulazione l'endometrio ti casca giù e ti vengono. Mo ti sta accorta. La raccomandazione era inutile perché non avevo ancora abbastanza seno per fare l'amore, ma il filo, appena lo toccai, si ossidò.
Założyłem ślepe podłogi. Podobno to niewiele da, jeżeli mróz tej zimy będzie duży. Spędzam więcej czasu ze śrubami niż z ludźmi. W takich momentach rzeczywiście istotny staje się widok przez okno. Ludzie muszą się spotykać, dlatego w podróż na Marsa lecą grupą. Ludzie muszą się spotykać, żeby narzekać, niezależnie jak daleko są od domu. Kornel twierdzi, że żeby być ufoludkiem, wystarczy nie być człowiekiem. Wydaje się to całkiem proste. Dorośli są bardzo przewidywalni dla dzieci. Ponieważ po dwóch miesiącach ukrywania pewnych rzeczy nie da się nic ukryć, to zaczynamy się zastanawiać. Jak będzie chłopak, to Antek, tak jak mój dziadek, a jak dziewczyna, to Łucja, bo chyba żadnej osoby o takim imieniu nie znam. Jeżeli urodzi się o czasie, będzie rakiem, tak jak jego mama i tata. Jednak jeżeli się urodzi wcześniej, to będzie bliźniakiem jak babcia. Podobno dziecko potrafi wszystko zmienić. Będzie Filip. Zaufałem w intuicję matki, która podobno wie najlepiej, jak nazwać dziecko. Sutki można wzmacniać szczoteczką do zębów. Trzeba je pocierać tak długo, aż nie dadzą się przegryźć. Dzieci zaraz po urodzeniu się, dzieci zaraz po urodzeniu się w kogoś wdają. Najczęściej, żeby nie było przykro rodzicom, są do nich najbardziej podobne, chociaż rodzicom najczęściej się wydaje, że dzieci są podobne do samych siebie. Gdyby Filip wdał się w pradziadka, zostałby handlarzem ukraińskimi dziewczynami. Żyłoby mu się ciekawie i nigdy nie mógłby zwątpić we własne siły, nawet wtedy, kiedy już by ich nie miał.
Coś mi się nagle zmieniło i zacząłem myśleć długimi zdaniami i co dziwne, nie gubię wątku ani nie gubię się w narracji, brnę dalej myśląc, że jest to spowodowane tym, że coraz bardziej się uspokajam po to, żeby się uspokoiła moja nerwica, która kiedyś nazywała się wegetatywna, teraz lekarze nazwali ją inaczej, bo stwierdzili, że jest groźniejsza niż myśleli i w związku z tym trzeba było na nią wymyślić nową, groźniejszą nazwę, więc nazwali ją nerwica, a ja myślę długimi zdaniami, żeby zająć głowę po to, żeby nie uaktywniała się zbyt często, ale wszystkie strumienie się uspokajają i tak też było dzisiaj. Wszystkie uciechły o godzinie dziesiątej osiem, kiedy przechodziłem obok domu z widokiem na tory. Postanawiam zacząć od czegoś w miarę pozytywnego i w miarę mijającego się z prawdą. Okazuje się, że na terapii grupowej nie ma rzeczy pozytywnych i rzeczy nieważnych. Niestety, od Freuda człowiek musi zajmować się pierdołami, bo żyjemy w takich czasach, w których tylko pierdoły mogą prowadzić do jego jakiegokolwiek wniosku. W wariatkowie bardzo chciało mi się hodować rośliny, może dlatego, że w wariatkowie wszystkie rośliny są za oknem i wszystkie wydają się trochę uschnięte. Im większym jesteś wariatem, tym bardziej zasychają. Dla mnie drzewa były uschnięte średnio, krzaki w całości, a trawy wcale nie było. Jednak wszystko podobno szło na lepsze, bo podobno w zimie to normalne. Użycie słowa normalne, normalne w wariatkowie zawsze jest bardzo śmieszne. W zimie zawsze jest się bardziej wariatem niż w lecie. Mój syn ma na imię Filip, tak jak ja, tak jak mama jest numerologiczną piątką i, jak, i tak jak obydwoje rodziców jest rakiem. Ma coś z mamy i, i taty, z czym mama i tata nie mają za wiele wspólnego i na co mama i tata nie mają żadnego wpływu. Wiele rzeczy dziedziczy się nie wiadomo po co i nie wiadomo skąd, a później trzeba się do nich, a później trzeba się ich trzymać przez całe życie nie wiadomo po co. Ze strachu lub z miłości wszyscy pytają, jak się czuję. Mówię, że dobrze, na co wszyscy pytają, czy aby na pewno. Więc mówię, że tak, a oni pytają kurtuazyjnie, czy mam coś do jedzenia i czy aby wszystko jest naprawdę w porządku. Postanawiam dać wszystkim wyczerpującą odpowiedź tylko po to, żeby dali mi spokój. Moi kochani wszyscy, jestem w szpitalu wariatów, więc samo przez się rozumie się, że, jestem, że nie jestem w szczytowej formie. Przez cały tydzień słuchałem o problemach innych wariatów i czytałem książkę, w której najciekawsze były znaki przystan- przystankowe. Stęskniłem się za rodziną, więc może nie jest ze mną najgorzej. Nigdy w życiu nie jadłem tak regularnych posiłków i nigdy w życiu nie myślałem, że wszystko jest tak przewidywalne. Wczoraj śnili mi się rycerze. Jeden z nich zginął pod ciężarem sztandaru. Był to chorąży. Miał długie blond włosy i był zakochany. Kiedy rozmawiał z innym żołnierzem o swojej dziewczynie, ten go zapytał, po co tutaj jest, czyli na polu bitwy. Czemu nie jest z ukochaną? Ten mu odpowiedział, że jest tutaj po to, żeby wrócić. Mam nadzieję, że moja odpowiedź was uspokaja.
Być może pomysł ten zrodził się dlatego, że wczoraj śnili mi się rycerze. Przekroczyłem już czas? Bo nie skontrolowałem kiedy tego. Ile przeczytałem? Posłuchajcie, to dajcie mi znać, czy za trzy minuty skończę. Smoki. Kiedy otwierasz oczy, to nie patrzysz. To tylko smok, który jest w tobie. Mieszka pod twoją skórą i patrzy twoimi oczyma. Większość smoków ma niebieskie oczy, ale są też takie, które mają piwne i zielone. Do dużo rzadszych gatunków należą smoki o kolorach oczów mieszanych i czerwonych. Smoki są bardzo czułe na swoim punkcie, dlatego też nie są w stanie znieść krytyki i smutku w życiu. Jedno, jedyną troską smoka jest to, żeby być stale zadowolonym, ale ponieważ wychodzi im to bez żadnych trudności, to nie mają żadnych trosk. Dlatego można je załatwić ziarnkiem goryczy. Tu ominę coś trochę. Do tego. Nie dojdę do takiego wypisu lekkiego, bo to była fascynująca rzeczywiście rozmowa. Dokładnie jest to wypis ze szpitala oraz historia pańskiej choroby. Okazuje się, że wariactwo jest jedyną chorobą, która przed wyjściem do szpitala i po jego opuszczeniu jest ciągle taka sama. Przed terapią duszenie i ból serca, po terapii duszenie i ból serca, przed terapią niechęć do wychodzenia z domu, po terapii niechęć do wychodzenia dom, do, z domu, przed terapią stany depresyjne, po terapii stany depresyjne, przed terapią, po terapii, przed terapią, po terapii, przed terapią, po terapii. Jest pan przed terapią, jest pan chory, jest pan po terapii, jest pan zdrowy.
He'd not even known she was in Ireland. As he looked around carefully, he did not think that he could recognize her. His friends knew that his parents had separated, but none of them knew the bitterness of the split and the years of silence which had ensued. Recently, Noel had learned from his father that she had written to Noel in the early years, and that his father had returned each letter to her unopened. He had deeply regretted saying in response that he wished his father had abandoned him rather than his mother. He and his father had barely spoken since then, and Noel resolved, as he listened to the music rising and growing faster, that he would go and see him when he got back to Dublin. He found that he had finished his drink quickly, without noticing. He turned back to the bar, which was busy, and tried to capture the attention of John Kielty, the owner, or his son, young John, as a way of keeping himself occupied while he worked out what he should do.
He knew that he could not leave the bar and drive away. His friends were depending on him, and he did not, in any case, want to be alone now. She did not think she could do it, even if she was ready to try. John Keelty and young John, by now, had stopped serving, and all the men at the bar were facing towards Noel's mother. She offered them a girlish smile, pushed her fringe back, and lowered her head once more. Silence now, John Keelty shouted. Her voice, when it rose, seemed to come from nowhere. It was more powerful even on the low notes than the voice on the recording. Most people in the bar would know, Noel thought, one or two versions of the song she, she sang which were plainer, and some might also know his mother's version. This rendition was wilder, all grace notes and flourishes and sudden shifts of tone. As she moved into the second verse, she lifted her head, her eyes wide open, and she smiled at Stacia, who stood behind the bar with her arms folded. Noel believed that she had started too intensely, that it would be impossible to get through the eight or nine verses without losing something, without bring, being forced to bring the voltage down. As she carried on, however, he knew he was wrong. Her control of her breathing for the high grace notes was astonishing, but it was also her naturalness with the language which made the difference. They had barely put away their instruments. I, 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 I'm going out to the car, he said. You, you'll find me out there. Make sure you grab Jimmy up at the bar. Made his way past the drinkers at the front door of the pub, making sure not to look at anybody. Outside, as the first car of the evening with its full headlights on approached, he was shaking. He knew he would have to be careful to say nothing more, to pretend that it had been an ordinary evening. It would be all forgotten. They would play and sing until the small hours. He sat in the car and waited in the darkness for the others to come.